Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Dzisiaj przygotujemy bardzo prosty obiad. Będzie to domowy kebab z bardzo fajną, prostą surówką, dlatego już zaczynamy. Chcemy sobie przygotować najpierw podstawę do naszego kebaba, natomiast najpierw wstawcie piekarnik. sto dziewięćdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. I teraz albo jeden naprawdę ogromny ziemniak, albo dwa takie umyte, położone obok siebie i wbijamy w nie cztery wykałaczki, na które będziemy później nabijać nasze mięsko. Dasz radę? Tu?
Tu
Ja Ci przytrzymam ziemniaczka, no. Mocno. Pięknie.
udało się.
Udało się. I teraz dwa z tej strony w tego ziemniaczka. No, dawaj. Super. Dzięki, kochanie. O.
One w środku mają wodę.
Tak. I teraz to odstawimy i przygotujemy mięsko. Przygotujemy sobie teraz marynatę do mięsa. Lenka mi tutaj pomoże, więc wlewamy olej do miski. Mamusia przygotuje łyżkę. Olej, kochanie. No bierz, wlewaj.
Cały?
Nie, no wlewaj, mamusia ci powie, tak ze dwie łyżki. Jeszcze? Ok, wystarczy. Paprykę wędzoną.
Hmm. Czerwona.
Mm. Granulowany czosnek. Suszoną cebulkę. Zwykła słodka papryka. Sos sojowy. Zioła prowansalskie i odrobina soli. Piersi z kurczaka musimy oczyścić ze wszystkiego, czego nie chcemy i taką jedną pierś przekroimy wzdłuż na pół. Lenka nam tutaj obtoczyła mięso w przyprawach, a nam pozostało je po prostu nadziać tutaj na nasze szpikulce. Robimy to na zmianę, raz na jedne, raz na drugie. O, no tak na siebie fajnie zachodzić.
To możesz też.
Tak przygotowane mięso wkładamy teraz do piekarnika. Już jest rozgrzany na jakieś sto minut.
Teraz przygotujemy sobie surówkę i będzie to surówka z kapusty pekińskiej, marchewki i pora i ja przygotuję ją sobie w Lidlomixie. Natomiast jeśli Wy nie macie Lidlomixa, to po prostu marchewkę ścieracie na tarce, por szatkujecie, kapustę szatkujecie, wszystko do miski i doprawiacie. Możecie doprawić albo olejem i solą i na przykład łyżką musztardy, albo majonezem, albo jogurtem naturalnym, więc doprawienie to już jest jakby kwestia gustu, a ja pokroję marchewkę i wrzucam do Lidlomixa. Zobaczcie, tak przygotowane mięsko możecie podać na przykład z ryżem, z ziemniaczkami opiekanymi i z surówką normalnie jako danie obiadowe, ale możecie też przygotować sobie z tego po prostu taki domowy kebab. Możecie zapakować to w pitę, możecie zapakować to we wrapa. Idealnie to wygląda. Albo możecie zrobić też z tego przepyszną sałatkę. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja zachęcam Was teraz do wypróbowania tego dania. Jeśli chcecie przepis krok po kroku, to oczywiście zajrzyjcie na w w w kropka mamagerka kropka p l. Link znajdziecie w opisie pod filmem, a teraz upewnijcie się, że subskrybujecie ten kanał, że macie włączony dzwoneczek, żeby dowiadywać się o wszystkich nowych odcinkach. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Dzisiaj przygotujemy domowy kebab. Będzie to coś naprawdę bardzo prostego w przygotowaniu, ale bardzo pysznego. Podamy to z bardzo fajną, prostą surówką. Zaczynamy.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Tak? Za dużo? A co ja zrobię, jak on jest naprawdę bardzo dobry? <laughs> No dobra, jeszcze raz.
Czy...
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Jak się śmiejesz, to ja nie mogę mówić.
Nie znam takiego odcinka.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani T V. Dzisiaj przygotujemy coś naprawdę fajnego. Będzie to domowy kebab. Podamy go z bardzo prostą surówką.
I będzie.
<laughs> Już! O ludzie! Najgorsze te początki. Jeszcze raz. Może już ostatni.